Dzień dobry. Prognoza pogody na 24 sierpnia 2025 roku. Warszawa będzie słoneczna, około 25 stopni, z wilgotnością 60% i lekkim wiatrem 12 km na godzinę. Bez opadów, więc spacerujcie po Ogrodzie Saskim lub odwiedźcie Centrum Nauki Kopernik dla interaktywnych wystaw. Kraków ma 27 stopni, jasne niebo i 55% wilgotności. Idealny dzień na zwiedzanie Zamku Wawelskiego lub piknik w Plantach. Gdańsk jest chłodniejszy, 21 stopni z 70% wilgotnością i 40% szansą na popołudniowy deszcz. Wiatr wieje z prędkością 15 km na godzinę. Odkryj Długi Targ lub weź udział w warsztatach bursztynu w muzeum, jeśli deszcz zaskoczy. Wrocław oferuje 26 stopni i bezchmurne niebo z 50% wilgotnością. Spaceruj po Ostrowie Tumskim lub odwiedź Afrykarium w zoo. W upalnych miastach jak Kraków pijcie dużo wody. W Gdańsku miejcie parasol na popołudnie. Warszawa kusi letnimi festiwalami, więc sprawdźcie lokalne imprezy. Wrocław i Kraków oferują kulturę i relaks w zieleni. Do widzenia.